持ち上げて。甘い？そうだよ。甘い。うん、みずみずしい。うん、甘いね。
入ってるのかい、入ってないのかい、どっちなんだい。入って。
Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. W piąteczek, bardzo słoneczny, bardzo pogodny, wyjątkowo, bo ostatnio pogoda jest strasznie do dupy, ale dzisiaj jest bardzo ładnie i dlatego wyjdę dzisiaj na dwór. <laughs> Postanowione. Bartek pojechał do Tokio na mecz, ja zostałam sama, mam cztery dni dla siebie, więc korzystam z tego, że jestem sama i nagrywam vlogi. Zaczęłam od sprzątania. Ostatnio mamy niezły harmider na chacie, ponieważ niedługo się wyprowadzamy i dosłownie ciągle pakujemy kartony, walizki i przekładamy i wszędzie się strasznie kurzy i ogólnie jest, jest syf ogólnie. Ale jak wyszło słonko, to dostałam takiej motywacji, żeby wszystko właśnie ogarnąć i od razu się lepiej żyje w takim czystym mieszkaniu. Jest trochę pusto, muszę przyznać, ponieważ wszystkie nasze rzeczy takie osobiste wysłaliśmy do Polski i to mieszkanie, no tak, takie echo można tutaj słyszeć trochę nawet. Dużo czasu mi zajęło ogarnianie, ponieważ jest czternasta, a ja zjadłam na rano tylko, wypiłam właściwie szejka. Miałam ochotę na naleśniki, takie japońskie pankejki, takie grubasy i jest obok właśnie taka restauracja. Zwykle jak Bartek gra mecze gdzieś na wyjeździe, w takich fajniejszych miejscach, <laughs> właśnie typu Tokio, to zwykle jadę właśnie na te mecze, natomiast tym razem nie pojechałam, bo za tydzień znowu grają w Tokio, więc wtedy pojadę. Teraz zostałam w domu, na spokojnie sobie wszystko ogarnęłam. Co muszę jeszcze zrobić? Muszę spakować próbną walizkę. <laughs> Brzmi to dość dziwnie. Plan jest taki, że zabieram dwie walizki i jedną podręczną, plus taką torbę większą na ramię. I ogólnie z wyprowadzkami jest tak, że nie da się przewidzieć do końca, ile tych rzeczy jest, ile tych rzeczy będzie. Dlatego chcę zrobić taką próbę, taki test, czy się zabiorę po prostu w dwie walizki. My możemy zabrać ze sobą cztery walizki razem, po dwie na głowę, z czego chyba dwie, myślę, że dwie dokupimy. Za dwie walizki planujemy dopłacić, żeby mieć w sumie sześć walizek. Zabieramy też rower, <laughs> który jest składany w taką ma specjalną walizkę przeznaczoną właśnie pod ten rower, więc tak czy siak musimy zapłacić za dodatkowy bagaż. Nie wiem, jak czasowo mi to wyjdzie. Jeżeli uda mi się wszystko ogarnąć dzisiaj, to zrobię jeszcze trening, więc taki jest plan na dziś. Spakować się, zjeść pankejki i może jeszcze trening, ale to bez ciśnienia. Ubieram się i wychodzimy. Najlepsze jest to, że teraz jest akcja pakowanie, zmniejszanie ilości rzeczy do minimum, a ja wczoraj poszłam do lumpa i kupiłam płaszczyk, ale to jest bardzo cienki i bardzo lekki płaszczyk. To jest bardziej taka wiatrówka, więc po złożeniu nie zabierze dużo miejsca.
Przepraszam, ta alergia mnie wykończy. Od Stelli McCartney zapłaciłam sobie grosze. Obstawiam, że nikt jej nie wziął ze względu na, na jej rozmiar, ponieważ jest naprawdę gigantyczna. Ona nawet na mnie jest super oversize. Właśnie jest świeżo wyprana, jest trochę pognieciona. W ogóle to jest sto procent bawełna i na metce było napisane, żeby nie prać. Chyba też chemicznie nie prać, więc jak to prać? Wietrzyć? No nie wyobrażam sobie nie wyprać ciucha z lumpa. I nic się nie stało, nie rozpadł się. Wyprałam go ręcznie. I wygląda w ten sposób, że on jest taki, taki nietoperz trochę. Wzięłam tą kurtkę z myślą o jak idę na siłownię, albo gdzieś na trening jadę na przykład. I to jest idealna właśnie kurtka. Zakładam leginsy pod spód, jakąś bluzę i, i git. Dobra, już idźmy, bo ja dosłownie z głodu padam. Nie ma kolejki, ale też nie ma nikogo w środku. To jest zastanawiające. Tak wygląda menu. To są te pyszne pankejki. To co, idziemy do środka. Konnichiwa.
チキンカレーとオリジナルロコモコは、あの、はい、失礼いたします。
Okej, okej. Dobra, słuchajcie, mam niezwykłego farta, ponieważ cała restauracja jest wolna i miejsce przy oknie było wolne, więc ja je zajęłam i zamawiam pankejki. Porę?
クリームチーズ。
Okay. Hi, two pieces. three D?
あ、スリーディーアイの
You don't have. Okay. Cappuccino?
カプチーノ、ホットアイス。
Hi. Uh, hot. はい、すみません。Uh, orange juice. はい、ありがとうございます。 Niestety, ale dużo pozycji było niedostępnych. To miejsce jest, słynie z tego, że ma pyszne pankejki. Arigato gozaimashita. To miejsce słynie właśnie z tych pancake'ów, ale też z kawy trzy D, czyli jest cappuccino, jest pianka. Ta pianka jest najczęściej w jakimś wzorze trzy D. Ostatnim razem jak tu byliśmy, to, to zamówiłam sobie właśnie taką kawę. Niestety dzisiaj pani powiedziała, że nie ma, nie ma. Nie rozumiem, jak może zabrakło im mleka do tworzenia tej piany, czy, czy po prostu pani się nie chce dzisiaj robić tej piany. <laughs> Zamówiłam sobie pankejki creme brulee. Zobaczymy, co to będzie.
Wygląda to niesamowicie. Przyszłam do restauracji, nie było nikogo. piętnaście minut później jest dosłownie pełna. Druga rzecz, o, to obok mnie pani wyskoczyła z krzesła i się okazało, że to był robal. I poprosiła panią kelnerkę o pomoc i ta pani kelnerka usunęła tego robaka oczywiście. Nie był taki wielki, natomiast rozumiem, że mogła, mogła się przestraszyć i w ogóle się przesiadła. Także tak, ja się zabieram do jedzenia. Życzcie mi powodzenia. Boże, jak to wygląda pięknie, aż nie chcę tego po prostu jeść. Mm, tu jest jeszcze taka skorupka z cukru zrobiona, jak w creme brulee. Jest taka skorupka na górze tutaj. O Boże, i tu są lody. To jest jedna chyba z najlepszych rzeczy, jakie jadłam w Japonii. Nie wiem dlaczego, ale za pierwszym razem jak byłam w tej restauracji, jadłam pankejki truskawkowe i były, były smaczne, były bardzo dobre. Natomiast to kombo dzisiaj tych lodów, owoców, pankejków puszycych jak chmurka, plus ten krem, nie wiem co to jest. Jakiś krem taki budyniowy, śmietankowy. Na tym jest jeszcze skorupka taka z cukru skaramelizowanego. Nie no, absolutny sztos. One są bardzo, bardzo leciutkie. To jakby się je zgniotło, to dosłownie na jednego dziama można je wziąć. Ale te, te wszystkie dodatki typu owoce, lody, krem. Samymi pankejkami bym się pewnie nie najadła, ale z tymi dodatkami z całą pewnością. Także jestem full, jestem happy w końcu. <laughs> Drugie śniadanie zjedzone. Biorę rachunek, płacę i wychodzimy. Mój czas teraz tak wygląda, że zostało bardzo mało tego czasu i ja staram się zbierać, kupować rzeczy takie już pod, pod kątem wyjazdu, jakieś tam, nie wiem, czy prezenty dla najbliższych, czy tam nawet dla siebie jakieś kosmetyki i tak dalej. Mam też listę całą zrobioną, co chcę kupić. Nie wiem, ale bardzo mało czasu zostało tego wyjazdu i im bliżej tego wyjazdu, tym jakoś mi się robi smutniej. Teraz nie ma prawa mi być smutno, bo zjadam coś ekstremalnie pysznego. Nie blokuję miejsca, idziemy na miacho. Chodźcie sama też tak. Aż mi się mordka cieszy. Zawsze jak zjem coś takiego pysznego i takiego comfort food. Ja zawsze jak zjem coś takiego pysznego, to taka jestem. W tym roku w ogóle nie nagrywałam nic z sakury. Totalna porażka. Głównie dlatego, że przez tą alergię. Tak się czułam fatalnie, nawet z domu nie chciałam wychodzić. Teraz jest troszeczkę lepiej. Może to też kwestia temperatury, bo jest bardzo zimno. A czytałam, że właśnie te pyłki i to wszystko ma związek też z temperaturą. Pójdziemy w takie miejsce, gdzie ta sakura jeszcze jest, chociaż już powoli przekwita i już jest taka troszeczkę wynędzniała. O, jesteśmy właśnie na ulicy, która się nazywa nawet Sakura, Sakura Dori, ale <laughs> niestety, ale przekwitły już te kwiaty. I tak wygląda sakura, która przekwitnie. Zostały już same środki, które nadal są różowe, natomiast już nie jest to.
こんにちは。ハリネズミ専門カフェハリウッドです。可
Bardzo dużo jest takich właśnie kawiarni z jakimiś zwierzątkami. Nie byłam nigdy w żadnej kawiarni, gdzie są zwierzęta. Tutaj też mamy resztkę sakury. Wszystko też zależy od odmiany. Są różne odmiany tych drzew. Niektóre już przekwitły, niektóre dopiero przekwitają, a inne jeszcze nawet nie zaczęły. I to jest super, bo tak naprawdę okres właśnie, kiedy można podziwiać tą sakurę, jest dłuższy. Dłużej można się cieszyć sakurą. Mosi, mosi, a czemu zadowolona? No bo zjadam pankejki, no to jestem zadowolona. Mój Boże, jak jest zimno. Jest absurdalnie zimno. Ja się dosłownie trzęsę. Idę do jednego sklepu. Idę do domu. Najlepsze jest to, że ja wszystkie swoje rzeczy zimowe praktycznie spakowałam, wysłałam, więc ja nie mam żadnych swetrów, nie mam niczego. To jest moja jedyna kurtka, jaką mam. I żadnego swetra. Zamarzam. Czas na kolację. Zrobiłam też zakupy spożywcze. Kupiłam łososia, bo będę robić makaron z łososiem. Jestem niesamowicie głodna i byłam już dosłownie tyle, dosłownie tyle od tego, żeby wejść w, w apkę Uber Eats i zamówić sobie coś do jedzenia. Ale jadłam te pankejki i stwierdziłam, że zrobię kolację, zrobię coś takiego zdrowszego niż, niż coś z Uber Eatsa, bo oczywiście już miałam apetyt na ramen albo najgorsze jakieś takie fast foody. Najgorsze jest właśnie, jak jest się turbo głodnym i się robi zamówienie na Uber Eats i bierze się zazwyczaj największe syfy, największe jakieś fast foody i tak dalej. I zobaczyłam ramen i już miałam zamówić sobie ramen, ale stwierdziłam, że nie. Kolację zrobię taką zdrowszą i kupiłam łososia i będę robić makaron z łososiem. Sezon na truskawki dalej trwa, dlatego wzięłam. Zobaczcie, jakie one są. Kolor idealny, rozmiar idealny, dosłownie jak z taśmy produkcyjnej. Ogólnie w Japonii nie za bardzo jadamy chleb, bo to jest zwykle taki biały, pszenny i kupujemy sobie taki pumpernikiel na śniadanie. Jeżeli już jemy jajka na przykład, to z takim chlebem ciemnym. Stawiłam właśnie wodę na makaron. Trochę mi się przypalił ten sos, suszone pomidory troszeczkę mi się spaliły. Zjem na pewno z przyjemnością.
W Polsce był taki program, nie? Śmiechu Warte się nazywał i też tam były takie zabawne filmiki. W Japonii tego typu programy są jak najbardziej na czasie. Japońska telewizja to jest hit. Bardzo dziękuję, że ze mną byliście dzisiaj, że spędziliście ze mną ten dzień i mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnym vlogu. Także itadakimasu i tabemashou! Pa pa!